Ładnie Alusia je makaronik.
Zrobiła ładnie siku na trawkę z mamą.
No.
Teraz się ogrzewa, bo już jest chłodno. Dziewczynka ładnie się ogrzeje na słoneczku, zje, wypije troszeczkę jogobelki i będzie się bawić zaraz znowu. Co Amek będzie kleić z mamą.
Dobry makaronik, Alisia?
Pyszny, mama zrobiła świeży.
Pyszny.
Fruselki, wiesz, jej ulubione. Mama specjalnie chodziła wczoraj po fruselki dla Alicji.
Mhm. Mhm.
Wala lubi fruselki. Wczoraj byśmy byli w sklepie, tak? Ten domek to dobry pomysł. Wejdziesz się ogrzejesz od wiatru, słoneczko. Sisi Majda się wygrzeje. Tata, jak będziesz w samochodzie, to te mokre chustki przynieś, bo te, te wajchki są.
Dobrze, przyniosę.
Się zapytaj taty, czy ma gaz w kuchence.
Ma gaz w kuchence.
Ma, to może kiełbaski potem byśmy zrobili tak później.
Może przywieźć tatuś kuchenkę na gaz. Kiełbaski kupi.
No ja to bym taką chińską zupę zjadła zaparzaną, wiesz, taki gotowy w kubkach jest, wiesz.
No. <laughs> Chińskiej zupki ci się chce?
Znaczy, wiesz, taki w kubku, nie? Nie, że talerz jeszcze trzeba.
No.
Są takie gotowe, wiesz, te garki niby, nie?
No.
Tak jakoś spicy krewetkowo albo jakoś.
Mhm. Mhm.
Tak na świeżym powietrzu to człowiek zje.
No.
A i mielonkę bym owaliła.
Mogę przywieźć.
<laughs>
Musisz pomyśleć, co przywieźć, to przywiozę.
Aliś, tu fajnie można się schować, nikt na ciebie nie patrzy.
No.
Nikt tu nie, nie ma. Fajnie, ten namiot to dobra sprawa. Ala je fruselki, tak? Pomachaj dla taty. Cześć tata, my jemy fruselki, wiesz?
Super.
Ala musi nabrać siły do zabawy. O, a tu frusel z tyłem wychodzi.
Super, jedz, Alusia, jedz. Bąbelku.
Bobek. Cześć tata.
Yeah, and I didn't bring any other pens. Look, I only had these. Come on, don't be such a chicken. Daddy.
Wtedy nie wyleci. Możesz się przewrócić. Nie wyleci woda, mama zamknęła.
A gdzie moje słoneczko?
Nie, się dożywia.
Gdzie moje słoneczko? Je makaronik? Śliczna Dziusia.
Się grzeje, tu fajnie się nagrzało, ciepło.
Chodź tutaj.
Śliczne.
Tata nagrywa na razie.
Tatuś nagrywa film.
Proszę, makaronik jedzie.
Tata nagrywa film.
No masz swoją córkę. Co ona lubi?
Kokietka taty.
Ona lubi makarony.
To chyba po mamie.
No, ona uwielbia.
Makaron.
A i ryż lubi. Jak ryż, ryż też lubi.
Ryż po tacie, makaron po mamie. Ładna pogoda.
Się kąpią, już coraz cieplej się robi, wiesz?
No.
Słoneczko coraz wyżej wychodzi.
Mm.
Się ogrzałaś troszeczkę?
A, tak.
Zimna woda. Gorąco gorący. A?
Chodź, tata.
Tato zaraz przyjdzie, skończy nagrywać film. No.
Skocz.
Skończyć nagrywać, tak? Trzeba.
Chodź do córki się pogrzać troszeczkę.
Tak? Do córki się przytul, tak? Tu usiądź. Zimno.
Zimno jest, Ala mówi, że zimno.
Mhm.
A?
Chodź, tato.
Ostatni fruselek? Jedz.
Mm.
Chodź, tata.
Już tatuś wyłącza. Papa zrób wszystkim.
Pa.
Papa.